Bursztyn. Czym jest bursztyn? Wiele osób myśli i klasyfikuje go jako kamień, który znajdujemy gdzieś, gdzieś na plaży. Nie jest to kamień, nie jest to żadna skała, jest to rodzaj żywicy kopalnej, kopala. To, co znajdujemy na naszych plażach nad Morzem Bałtyckim, jest to najbardziej cenną odmianą bursztynów, których są setki już w tej chwili różnie klasyfikowanych gatunków, rodzajów, odmian, które spotkać można na całym świecie. Ten nasz bałtycki, najbardziej popularnie znajdowany na plażach, który spotykamy od nasady Półwyspu Helskiego przez część północną Wielkopolski, przez Lubelszczyznę, Ukrainę, Białoruś i obwód kaliningradzki, to, są, to jest najcenniejsza odmiana bursztynu, zwana sukcynitem. W tej chwili zaczyna się najlepszy sezon na bursztyn. Wbrew pozorom nie jest to lato, tylko jest to pora jesienna, pora wczesnej wiosny, kiedy woda robi się chłodniejsza, kiedy wieją północno-wschodnie wiatry i wypłukują bursztyn, którego olbrzymie złoża znajdują się w okolicach Półwyspu Sambijskiego. I ten północno-wschodni wiatr do, dopycha ten bursztyn, donosi go bliżej naszych brzegów, wtedy więcej można go znaleźć. Dlaczego tak się dzieje? Że w lato mniej tego bursztynu, a zimową, jesienną porą jest więcej. Jest to proste, jest to związane też między innymi z właściwościami samego bursztynu, który jest rodzajem żywicy, tego, że w zimnej, w, w ciepłej wodzie bursztyn będzie zalegał, będzie zalegał na dnie, bliżej, bliżej dna, nie będzie się podnosił. Im chłodniejsza woda w słonym morzu, wtedy bursztyn będzie podnosił się z dna i fale mają możliwość przerzucenia go bliżej, bliżej, bliżej brzegu lub też wyrzucić większe kawałki na brzeg. Bursztyn znany jest od tysięcy lat. Różnie datowane są przedmioty najstarsze wykonywane przez człowieka, które szacuje się nawet na trzynaście tysięcy lat przed naszą erą. Wykorzystywany zarówno i przy wierzeniach, w, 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 uwierzono, że ma właściwości magiczne, właściwości zdrowotne, jak i też traktowany był jako elegancka ozdoba e, przez ludzi sprzed tysięcy lat. E, mówimy o tych właściwościach magicznych. E, co wierzono, dlaczego wierzono w magię z bursztynem? Pierwsze, bursztyn, jak żywica, elektryzuje się. To też jedna z nazw w okresie starożytnych, jaką nadawano bursztynowi, to była elektron. Zaobserwując fakt elektryzowania się, uważano, że ma te właściwości czarodziejskie, magiczne, przyciąga drobne włosy, przyciąga drobinki papieru naelektryzowany bursztyn. Przyciąga i wierzono, że w ten sposób on też może nie tylko przyciągać, ale i na przykład odpychać, odpychać jakieś złe moce, złe myśli, czy też przyciągać pewne dobre fluidy, że też zalecano do noszenia go w różnych, w różnych miejscach. O, ten się akurat w tej chwili nie chce naelektryzować.
Bursztyn, tak elektron, my to bardziej go succinum, succinum, łacińska nazwa sukcynit, ten nasz bałtycki, jest najbardziej wartościowy pod względem, pod względem zdro-, zdrowotnym, ponieważ zawiera w sobie tak zwany kwas sukcynitowy do kilku procent, najbardziej wartościowy. Rzecz, która dzisiejsza nauka potwierdza, że ma pewne właściwości zdrowotne w formie nalewek, w formie jest używany zmielony bursztyn, różne odmiany kopali do kremów różnych, do, w, w, w firmach far-, farmaceutycznych, też jest dodawany do żywic różnego rodzaju, do, do środków chemicznych. No i też jest używany też między innymi żywice różnego rodzaju do kadzidełek, ponieważ dają przepiękny, przepiękny zapach. Domowym sposobem wykonywania takiej nalewki bursztynowej, którą oczywiście trzeba też filtrować, to jest zalanie bursztynu na wiele dni spirytusem, wykonywanie z tego nalewki, którą trzeba potem jeszcze oczywiście przecedzać i nie pijemy tego oczywiście w wielkich ilościach, tylko po parę kropelek jako na zdrowotności, dla wspomożenia serca czy układu krw-, krwionośnego. To legendy, legendy z bursztynem, odkąd człowiek poznał ten bursztyn, który w okresie starożytnym zwano też złotem północy, wiele legend towarzyszyło, skąd on się bierze, jak powstał. Jedną z takich najciekawszych legend zanotował rzymski poeta Owidiusz, legendę o Faetonie, pół, półbogu, ponieważ był synem boga Heliosa i synem śmiertelniczki. Faeton chciał też od ojca uzyskać potwierdzenie tego swojego bycia półbogiem. Chciał, żeby mu ojciec pozwolił też prowa-, po-, powozić rydwanem słonecznym po, po niebie. Ojciec się na to nie zgadzał, stąd Faeton zakradł się do stajni, ukradł ten słoneczny rydwan i wyruszył na niebiańską trasę, ale tam się konie znarowiły, zrzuciły go na ziemię, ry-, sam rydwan też spadł, doko-, dokonało się zniszczenie w części ziemi. Faeton spadając zabił się, przyszła na to miejsce jego matka z siostrami Heliadami i pła-, płacząc nad poległym, nad z, z, z poległym synem Faetonem, zamieniły się w wierzby, których łzy tworzą bursztyn. To jest jedna z legend rzymskich. Inny, inny Rzym, Rzymianin, który z legend, jakie dotarły do naszych czasów, opowiada, że bursztyn to jest zastygły mocz rysia gdzieś na północy wydobywany w głębi lasów. Jeszcze inne, że jest to krew olbrzymów, która gdzieś za słupami Heraklesa polegli i tamta się zamienia w bursztyn. Inna z rzymskich teorii mówiła z kolei o tym, że jest to, są to promienie słońca, które padają gdzieś na końcu świata, na sam skraj dysku, wpadają do wody morskiej i tam zamieniają się w ten bursztyn. Z kolei już inny Rzymianin już dochodził do tego, że gdzieś to musi być rodzaj żywicy, że pochodzi z północy, z północnych terenów poza, poza Cesarstwa Rzymskiego. Już był bardzo bliski odkrycia tego miejsca, skąd był przywożony. Oczywiście te tereny nie były jeszcze spenetrowane, to dopiero czekało na swoje większe wyprawy, chociaż szlaki bursztynowe istniały od tysięcy lat i prowadziły tutaj z naszych terenów między innymi gdzie mamy chociażby fragmenty pomostów bongarskich, słynny fragment, element szlaku bursztynowego, prowadziły na południe Europy różnymi odnogami w różnych okresach. Czy to Wisłą, czy też przez Wielkopolskę, przez Karpaty w różnych miejscach. Znajdujemy, archeolodzy znajdują też składy bursztynowe z tego terenu, z tego szlaku, chociażby we Wrocławiu. Tutaj, tak jak wspominałem, mamy pomosty bongarskie, kilkadziesiąt kilometrów od Elbląga. Dwa pomosty datowane na okres tutaj rzymski, najdłuższy ponad kilometr długości. Całą tą historię mogą Państwo zobaczyć i odwiedzić, odwiedzając elbląskie muzeum, więc nie jest to może pora na taką szczegółową opowieść o pomostach i o szlaku bursztynowym z okresu rzymskiego, który też długo, długo funkcjonował. Słynna jest opis wyprawy ekwity rzymskiego za czasów cesarza Nerona, który wyruszył po z wielką wyprawą po bursztyn, przywiózł tego olbrzymie, olbrzymie ilości. Także jeden z dzień, jeden dzień był poświęcony też bursztynowi na wielkich świętach, wielkich zawodach, które się odbywały w Rzymie. Jak to zapisano, że nawet węzełki w siatkach miały w sobie bryłki bursztynu. To tyle, jeżeli chodzi o historię. Wykorzystywany jest do różnych rzeczy. Dzisiaj generalnie w jubilerstwie jako przepiękna ozdoba. E, najsłynniejszym przedmiotem wykonanym z bursztynu jest słynna bursztynowa komnata, którą rozpoczęto budowę w roku tysiąc siedemset pierwszym. E, podarowana została przez, wykonywana była na zlecenie króla Fryderyka pierwszego, króla Prus, i podarowana cesarzowi Piotrowi pierwszemu, pierwszemu cesarzowi Rosji w latach tysiąc siedemset szesnastym do tysiąc siedemset siedemnastego. Dotarła do Petersburga, budowanego tam wtedy miasta, ale zanim została rozpakowana, musiała poczekać i na zmianę władzy, i wiele lat odczekać, kiedy została rozpakowana i w końcu znalazła swoje miejsce w pałacu w Carskim Siole. No i tajemnica, co się z nią stało. Wiemy, że w czasie drugiej wojny światowej Niemcy ją przejęli, została przewieziona do Królewca i tu się ślad urywa. Być może komuś z Państwa się uda odnaleźć, bo jest wiele miejsc, gdzie się uważa, że być może została schowana. Jedna z teorii mówi tutaj, że w okolicach Elbląga, Pasłęk, Słobity, okolice dawne majątki Cudona, to czy to będą Góry Sowie, kompleks Riese, czy wiele innych miejsc, gdzie do tej pory poszukuje się tych śladów bursztynowej komnaty. Bursztyn towarzyszy człowiekowi od tysięcy lat, wykonywały się różnego rodzaju amulety, ozdoby, przedmioty e, użytkowe, przedmioty o znaczeniu e, magicznym, czy też prozdrowotnym, jak, e, jak wierzono. E, jak nad nim pracowano? Znajdujemy się w tej chwili przy stole, przy warsztacie wczesnośredniowiecznego rzemieślnika z częścią narzędzi, jakie, jakich mógł używać, rekonstruowanych przez rekonstruktorów i archeologów.
Narzędzia podobnych używał też rogownik, pracujący też na podobnego rodzaju materiale. Co do właściwości, mówiliśmy o tych o, o, o żywicach. Na pewno jest to tak jak każda żywica, bursztyn będzie ulegał spaleniu. W momencie palenia też przepiękny, przepiękny wydziela przepiękny, przepiękny zapach, dosyć charakterystyczny. Jedni, jedni go lubią, drudzy, drudzy nie. Tak więc bursztyn jest, jak i żywica, jest materiałem palnym. No i w tej chwili on zaczyna dymić i to w tej chwili udziela taki bardzo intensywny, żywiczny zapach. Czego używano do produkcji? Bursztyn też jest materiałem, który cały czas pracuje, który cały czas coś się z nim dzieje pod wpływem środowiska, czy to on się znajduje w ziemi, czy jest wypłukiwany przez wodę, czy nawet już jeżeli my go posiadamy w domu, czy mamy z niego jakiś przedmiot wykonany z prawdziwego bursztynu, bo dzisiaj też niestety ulega on fałszowaniu, używa się sztucznych rzeczy, sztucznych żywic i wielu innych środków, fałszując czy podrabiając tego typu rzeczy. Bursztyn pod wpływem powietrza, pod wpływem, pod wpływem światła matowieje, on traci swój, traci swój charakterystyczny, jeżeli mamy go w przepięknej jakości, przepiękny, przeźroczysty bursztyn, on będzie po, po latach on zacznie matowieć, zacznie tracić tą swoją połyskliwość, więc wtedy wystarczy go też, jeden ze sposobów jest trzymanie go w jedwabnych szmatkach, polerowanie go co jakiś czas, czyszczenie, byle nie środkami chemicznymi, bo tego nie lubi. Bursztyn dostaje też kory. Jeżeli na długie, długo jest na te, na te warunki atmosferyczne wystawiony, dostaje kory. Ta wierzchnia warstwa ulega zwietrzeniu, robią się łuski, taka warstwa, o której potem w czasie pracy. Pierwsza rzecz to usuwamy tą korę, ją zeskrobując, czy to używając różnego rodzaju noży, żeby dotrzeć do tego błyszczącego, jeżeli jest to bursztyn tego rodzaju, tak, który jest przeźroczysty, bo trzeba zauważyć, że gatunki bursztynu też są bardzo różne. Mamy przeźroczyste, półprzeźroczyste, kolorystyka od tych pomarańczowo-żółtych przez białe, jednolite, nieprzeźroczyste. Tutaj też ważne jest, ile on zawiera w sobie pęcherzyków powietrza, w jakich warunkach się na tych drzewach przed milionami lat tworzył. Mówimy tutaj o naszym bałtyckim bursztynie, który szacuje się wiek na mniej więcej czterdzieści do czterdziestu pięciu milionów lat. Są i starsze na świecie, są i młodsze gatunki, odmiany tych żywic kopalnych, jednak one nie są tak wdzięczne do obróbki, nie mają tych różnych właściwości. I po zdjęciu kory dochodzimy już do błyszczącej tej warstwy. Nie jest to jeszcze przeźroczysty, który trzeba dopiero będzie zeszlifować. Do y, pomocą w pracy też różnego rodzaju y, pilniki, które też służą do nadawania kształtu. Jeżeli chcemy jakiś wykonać najprostszy chociażby koralik. Trzeba mu ten w miarę okrągły kształt nadać, spiłowując jak największe te kanty.
Używamy do tego chociażby prostych metalowych pilników. Jeżeli chcemy wywiercić otwór, jednym z takich sposobów jest użycie, tutaj użyjemy sobie troszeczkę innego, innego kawałka bursztynu, jest e, chociażby natrasowanie go na początek, czyli naznaczenie sobie miejsca, w którym będziemy, będziemy wiercić i użycie przenośnej wiertareczki, którą nazwiemy, nazywamy tak z, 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 z dawnych technik, z dawnego nazewnictwa polskiego drajlą. Nie? Jak w średniowieczu to dokładnie nazywano, czy w starożytności, okresie, ponieważ podobnego typu wiertarki już były wtedy w użyciu. Wiercimy w ten sposób. Jest to taka przenośna wiertar-, wiertareczka. Kształt otworu, wielkość zależy od tego, jakiego rodzaju ostrze mamy zamontowane. To wszystko też naukowcy są w stanie zbadać, odtworzyć, patrząc na gotowe już produkty, bo tych narzędzi stricte się niewiele zachowało, ale po śladach obróbki na tych przedmiotach możemy odtwarzać rodzaje wierteł, czy było wiercone z jednej strony, czy było nawiercany otwór z dwóch stron, co wymaga oczywiście większej wprawy, większej techniki. Jak Państwo widzą, sypie się taki drobny biały proszek. Przy szlifowaniu, przy piłowaniu bursztynu ten proszek będzie powstawał biały. Nawierca się otwór. To jest jeden ze sposobów. Kolejnym sposobem jest, jest użycie innego rodzaju wiertła, już stojącego, bardziej stacjonarnego, które też wymaga zamontowania odpowiedniego napędu. Gdy już mamy natrasowany otworek, przygotowane miejsce, w którym chcemy wiercić, możemy wiercić też w ten s-, jest to też możliwość wiercenia. O, zeszło, tak się zdarza. Się za słabo naciągnie. Co widzą, też się wióry bursztynowe sypią, biały proszek, biały pył, o którym jeszcze sobie też powiemy, co można z nim wykonać, jeżeli ma się go odpowiednie, odpowiednie duże ilości, które powstają dzisiaj. Tak to wygląda. Mamy otwór, będzie w kształcie serduszka, ponieważ ma, ma bardzo e, wąskie ostrze, rozszerzające się gwałtownie ku górze i przy dużych bryłach bursztynu będzie to otwór się będzie się e, poszerzał. Gdybyśmy użyli krótszego, e, cieńszego wiertła, ten otwór będzie bardzo, e, bardzo cieniutki. Jeżeli robimy takie te najprostsze koraliki, I nadajemy im jakiś okrągły kształt. To kolejnym instrumentem, narzędziem, które służy, służy nadawaniu, tak jak i dzisiaj, jest tokarka. Oczywiście ta tokarka ówczesna wyglądała zupełnie inaczej, używana przez ówczesnych rzemieślników do obróbki bursztynu. Tak przypuszczamy, że mogła wyglądać. Narzędzia różnego rodzaju, noże, tak jak wspominałem, mogą być zaokrąglone, mogą być proste, nożyki większe, mniejsze, w zależności od tego, co wykonujemy. Chociażby wyrównując tą powierzchnię, zaokrąglając brzeg, zaostrzając tego koralika. Kiedy już mamy oczywiście otwór, otwór wykonany, pracujemy w ten sposób. Jest, wszystko to polega na tym też, żeby mieć bardzo dobrze wywiercony ten otwór, bo jeżeli nam przy wierceniu wyjdzie coś krzywo, odbije gdzieś któryś bok, koralik nie będzie równo nałożony na tokarkę, wtedy będzie odbijać i może ulec przy nacisku nożem, czy przy nacisku krzemienia, bo krzemienia też można było odpowiednio łupanego używać, on po prostu pęknie. Bursztyn jest dosyć też w miarę niestety kruchym materiałem i pęknąć może w każdym momencie, jeżeli jest warstwowy, czyli że ta żywica się nakładała, zastygała, potem spływała kolejna warstwa, znowu zastygała, to będzie się wzdłuż tych warstw rozdzielał. Jeżeli zawiera w sobie jakieś brudki, jakieś większe pęcherzyki powietrza, one też są to elementem, który powoduje to, że przy jakichś naciskach większych może w danym momencie e, pęknąć. Tak więc dużo też archeolodzy znajdują odpadków, półproduktów, jakbyśmy to też nazywali niekiedy, które gdzieś tam w, na etapie produkcji, przy przewiercaniu, przy chociażby szlifowaniu, nadawaniu okrągłego kształtu, one gdzieś na, na sam koniec tej pracy po prostu pękają, tak jak tutaj mamy przykłady takich odpadków produkcyjnych, gdzie koraliki w momencie gdzie szlifowania pękają po prostu na pół i niestety jest, jest to już nie, nie do wykorzystania. Jak wyszlifować taki chociażby domowym sposobem, czy starym, czy dawnym sposobem? Używając też tego pyłu bursztynowego, tego odpadków bursztynowych, czy to używając irchy, skóry, filcu, posypując sobie tym proszkiem bursztynowym, troszeczkę mając go gdzieś tam zebranego. Czyli mamy jakiś kawałek bursztynu, chcemy go wyszlifować, nadać mu w miarę już gładką powierzchnię, że jest już obrobiony jakiś ten przedmiot, no to to wymaga oczywiście też dłuż, dużego szlifowania, czasami poprawiania jeszcze ostrzem noża, delikatnie do, do, docinając, do, doszlifowując wszystkie nierówności. Potem polerowanie, no zwłaszcza przed momentem sprzedaży było to ważne, że wiadomo, błyszczący bursztyn będzie bardziej, e, bardziej chodliwy. Może i to było zajęcie młodszych, którzy się tym też zajmowali. E, I on się nabłyszcza. W domu też możemy jakąś szmatką flanelową, e, czy wełnianą też dosyć dobrze sobie w ten sposób to wyczyścić. Z ciekawych narzędzi, które były używane, znajdujemy oczywiście metalowe piły. One są większe lub mniejsze, one są gdzieś mało użyteczne tutaj, można powiedzieć tak w praktyce przy bursztynie, ponieważ bardzo kruszą ten bursztyn. Ciekawszym sposobem na przecinanie jest użycie chociażby piły sznurkowej. Owszem, te ostrze będzie się nam w miarę szybko zużywało, ale nie powoduje mniejsze, mniejsze e, oczywiście możemy sobie naciąć na początek piłą, burszt, piłą metalową, żeby uzyskać mniejsze straty w bursztynie, używamy piły, pił sznurkowych, które też będą cięły bursztyn. Oczywiście, tak jak wspominałem, trwać to może dłużej, ale jest mniejsze ryzyko uszkodzenia, złamania tego bursztynu. Oczywiście będzie to wszystko długo trwało. W tej chwili mamy tutaj piękne, wybłyszczone, małe, drobniutkie nacięcie. To wszystko wymaga czasu, pracy, nakładu czasu, nakładu pracy, przygotowania odpowiednio wcześniej oczywiście sobie wszystkich narzędzi, czy są naostrzone, czy mamy ten zapas sznurków odpowiednich. Delikatne nacięcie tutaj nam już powstało. Co też wykonywano? To, co znamy, to różnego rodzaju naszyjniki, przepiękne naszyjniki, mogą Państwo chociażby też z okresu tego rzymskiego w Elbląskim Muzeum oglądać na wystawach, na ekspozycjach. Co wykonywano, co też mamy, chociażby ozdoby, jak mamy tutaj młotek Tora bursztynowy, rzadkie znaleziska, ale na przykład z Gdańska pochodzący, jest to oczywiście replika, nie oryginał, wisiorek antropomorficzny też z okresu wczesnego średniowiecza. To są rzadko, bo rzadko, ale znajdowane też kostki bursztynowe, to już będziemy mieli późniejsze średniowiecze, kostki do grania, bardzo ekskluzywna rzecz. Pionki do grania z okresu wczesnego średniowiecza też w bardzo ekskluzywnych zestawach, rzadko znajdowane pionki bursztynowe, przepiękne. Czy to będą mini krajki, mini, mini, mini tabliczki do, do tkania, które być może też kobiety nosiły, które zajmowały się tkactwem, chociaż też przy, przy męskim jednym grobie też taka została znaleziona. Różnego rodzaju miniatury prawdziwych przedmiotów, jak tutaj mamy miniaturę grzebienia, znaczenie też nie, nie do końca znane, różnego rodzaju zawieszki, czy to trapezowate, czy w kształcie młotów, toporów, w kształcie takich jakby bucików też są znajdowane. No i tak jak mówię, wspominałem już, koraliki różnych kształtów, wielkości, tego typu bardzo dużo, zdobienia różnego rodzaju można im nadawać na na powierzchni, używając specjalnych narzędzi ząbkowanych, które tworzą drobne kółeczka, drobne, drobne obrazki, drobne okręgi, które wiąże się na tych znaleziskach najstarszych, gdzie mamy takie całe wzory z tego typu wykonywane. Wiąże się to też między innymi z kultem solarnym, ale to już jeszcze, jeszcze wcześniejsza epoka niż ta, o której tutaj w tej chwili opowiadamy, wczesnego średniowiecza i rekonstrukcji warsztatu rzemieślnika wczesnośredniowiecznego z osady, z osady Truso. Prawie wszystko o bursztynie. Jeszcze na koniec chciałem pokazać to, o czym mówiliśmy, o tym, że powstają tutaj przy obrabianiu, przy szlifowaniu, przy piłowaniu ten biały pył. Oczywiście trzeba go mieć duże ilości. Dzisiaj jest to łatwiej, kiedy duże warsztaty jubilerskie produkują, szlifują tego bursztynu bardzo dużo, duże ilości tego pyłu można pozyskać. Więc jeszcze na sam koniec chciałem pokazać o jednej właściwości takiej bardzo widowiskowej tego pyłu bursztynowego.